Dzień dobry, witam Cię po raz któryś, nieważne. Pochodne takie zaawansowane z tym, yy, te takie powiedzmy złożone, o tak to nazwę. O co chodzi? Jak sobie zobaczycie na wzory na pochodne, to tutaj yy, wszystko wygląda fajnie, bo to wszystko tutaj wszędzie nie wiadomo jest x, no nie? Ale co się stanie wtedy, kiedy będziemy mieli na przykład pochodną w stylu, powiedzmy tak, przykład. Mamy x do trzeciej pochodna, to jest trzy x kwadrat, wiadomo, ze wzorów, ale jakbyśmy mieli nawias x kwadrat plus pięć x do trzeciej pochodna, to wyobraźcie sobie, że, wyobraź sobie, <laughs> sorry, że to to jest bloczek. I to jest to samo, co byśmy liczyli pochodną bloczka do potęgi trzeciej. I to jest po prostu tak, jak tu było. Trzy bloczki do potęgi drugiej. I to jest jeszcze razy pochodna bloczka. Tłumaczę, o co chodzi. Jak masz tą pochodną x do trzeciej, to to jest faktycznie trzy x kwadrat, ale tego się nigdy nie pisze. To jest tak naprawdę jeszcze razy x prim, czyli razy jeden, czyli tego się już nie pisze. Nie? Czyli to jest znowu naszym bloczkiem w przypadku tej łatwej, to jest naszym bloczkiem. Tu jest nasz bloczek i potem się bloczek pochodniuje. A że wychodzi zawsze jedynka, to się tego już nie pisze. Natomiast jeżeli zamiast x jest coś innego, to trzeba ten bloczek jakby jeszcze spochodniować raz tam, nie? Yy, czyli w przypadku tego przykładu, zmienię kolor może na czerwony, jakiś tam różowy, to będzie tak. trzy bloczek do drugiej razy pochodna bloczka, pochodna tego nawiasu samego to jest po prostu dwa x plus pięć, nie? Ile to jest, nas nie interesuje, bo to będzie długi wynik. Przykład inny. Powiedzmy sobie e do potęgi trzy logarytmy naturalne z x. Nie, to chyba nie ma sensu. To zróbmy trzy cosinus x. O. Pochodna. Może nie być widać, teraz będzie widać. I to jest co? Znowu, teraz bloczek jest w tym miejscu. Normalny wzór na e do x to jest e do x, czyli będzie e do trzy cosinus x, ale jeszcze razy pochodna bloczka, czyli razy ten trzy cosinus x pochodna. Yy, cosinus x pochodna to jest minus sinus, czyli tak naprawdę będzie po prostu razy minus trzy sinus x. Tyle w temacie. Nie wiem, przykład inny. Podsunę, bo nie widać. Yy, przykład jeszcze inny, powiedzmy, nie wiem, byśmy mieli logarytm naturalny z x do drugiej, na przykład dodać trzy do x. O, pochodna. No i co? jeden przez logarytmu naturalnego to jest tam, ogólnie ten wzór w necie to jest do znalezienia, w, znaczy ta, ta kartka ze wzorami do znalezienia w pięć sekund, więc sobie znajdź ją. Ja będę ją miał tak dla ściągi, dla siebie, ale jeżeli potrzebujesz, to znajdź ją sobie i korzystaj sobie z niej. Gdzieś tam w karcie, w zakładce, nie? I, czyli tutaj będzie wtedy jeden przez x do drugiej plus trzy do x. No i oczywiście razy pochodna bloczka. Bloczek teraz jest tutaj, czyli bloczek jest tam z reguły, gdzie jest x we wzorach. Nie? I, no i to będzie razy co? dwa x dodać trzy x ln trzy. O, w ten sposób. To może wpakować się do ułamka, ale to nie o to chodzi, żeby wymnażać, tylko żeby po prostu pokazać zasadę działania. Dobra, to zróbmy sobie już trudniejsze przykłady. Powiedzmy ten tutaj, te drukowane. Sorry za jakość, ale nie chciało mi się poprawiać. Pochodna z tego to będzie oczywiście pięć razy, teraz bloczek jest tutaj. I razy trzy, sorry, czwórka za nawiasem, i razy trzy, no bo pochodna bloczka to jest sama trójka, nie? Bo tutaj jest tylko dwa i trzy x. Yy, dalej, niech będzie ten. Kotangens z x pochodna to jest minus jeden przez, teraz tu jest sinus i zamiast x jest oczywiście pierwiastek z x. No i ten sinus jest do kwadratu. No i razy trzeba pochodną z x machnąć. I taki przy okazji tip, jeżeli jest x pierwiastek, zamieniamy x na potęgę, oczywiście to pochodna, yy, i to będzie po prostu jedna druga x do minus jednej drugiej. Tak się, tak jest prościej. Wiadomo, że no to jest gotowy wzór, ale ogólnie jak są pierwiastki, jakieś tam yy, odwrotności i tak dalej, łatw, warto jest coś takiego zrobić. Czyli zamiast tego naszego pierwiastka będzie po prostu jedna druga razy x do potęgi minus jednej drugiej. Czyli jeden przez pierwiastek z x innymi słowy, nie? Coś takiego. Dobra, niżej. I teraz tak, jak jest wszystko pod pierwiastkiem, to jest tak, jakbyśmy mieli całość, może zmienię kolor, żeby się nie zlewało, całość do potęgi jednej drugiej, czyli to jest takie coś. No to co? Klasyka, jedna druga. Bloczek to jest to, co pod pierwiastkiem, do minus jednej drugiej. No i razy oczywiście pochodna z samego bloczka, pochodna z jedynki to zero, pochodna z tangensa jeden przez kosinus kwadrat, czyli jeszcze razy dwa przez kosinus kwadrat x. dwa dlatego, że było dwa po prostu razy dwa przed tangensem było. No, coś takiego. Niżej sytuacja taka sama.
To będzie po prostu sinus i tutaj będzie jakby jeden plus x kwadrat i jakby to jest do jednej drugiej, co nie? Tak sobie zapiszę, żeby było nam łatwiej. Pochodna. Pochodna sinusa to jest cosinus, czy będzie cos ten właśnie pierwiastek z jeden plus x kwadrat. Tylko napisałem tu, żebyśmy pamiętali, że teraz to będzie razy pochodna tego bloczka. Oczywiście bloczek to jest to, czyli będzie razy jedna druga i w nawiasie będzie jeden plus x kwadrat do potęgi minus jednej drugiej, ale to nie koniec. Dlaczego? Dlatego, że po spochodniowaniu tego bloczka, bo ten bloczek był tutaj, nie? Spochodniowaliśmy bloczek, wyszło nam to, ale w dalszym ciągu jakby możemy inaczej. Jeżeli sobie zrobicie pochodną z czegoś takiego, nawias tutaj, to to będzie jedna druga. To to będzie znowu pochodna z jeszcze jednym bloczkiem. Powiedzmy, bloczek w tej pochodnej jest tutaj. Czyli to będzie po prostu jedna druga. I tutaj będzie jeden plus x kwadrat do minus jednej drugiej. Ale to jeszcze musi być razy pochodna, bo ten bloczek, przypominam, że jest tutaj teraz. Nowy bloczek. Czyli jeszcze razy pochodna z tego bloczka, czyli jeszcze razy dwa x. Tu się skróci, możemy to teraz zapisać tak, że tu jest zamiast jednej drugiej to będzie jeden, tu nie będzie dwójki, nie będzie x, a ten x przepiszę po prostu na początku, tak będzie ładniej, no nie? Czyli jeszcze w miejscu tego zielonego powstanie całe to tutaj. To ja może już zmażę. O, i taki jest finalny wynik. Dobra. Zmazuję dla porządku, w razie czego to sobie tam przewiń. Ten będzie akurat easy. Może jakiś niebieski kolor. To jest po prostu trzy razy pochodna z sinusa to jest cosinus, czyli cosinus trzy x dodać pięć. Nasz bloczek jest oczywiście w tym miejscu, czyli to będzie po prostu razy trzy, bo pochodna z trzy x plus pięć to jest trzy, czyli w sumie to dziewięć kosinusów. I tyle, dzięki. I co? Tu będzie przejebane, bo, bo <laughs> to jest, jak, to jakbyśmy mieli arcus tangens z jeden przez x do potęgi drugiej pochodna. Czyli to jest dwa razy sam arcus tangens z jeden przez x, tak jakby do potęgi pierwszej, ale no, no napiszę do pierwszej, żeby to było profilaktycznie wiadomo. I teraz nasz bloczek w tym arkusie tangensie to jest całe to gówno, całe to. To jest bez tej dwójki. O, to jest cały nasz bloczek w ten sposób. Cyk, bez tej dwójeczki tutaj. Zatem to trzeba będzie teraz, może ja ten bloczek zrobię osobno pochodną z niego niżej. Czyli teraz tak, pochodna z arcus tangens jeden przez x, jaka by była. Otóż Arcus tangens to jest jeden przez... I teraz tak, naszym x kwadratem to jest oczywiście jeden przez x. Czy będzie jeden przez x kwadrat? Dodać jeden. No ale tu znowu jest bloczek, pojawia się kolejny bloczek. Kolejny bloczek to jest to, tak? Tu miał być x, a nie ma x, więc tu się pojawia kolejny bloczek i będzie znowu razy pochodna z jeden przez x. Czyli no już skorzystajmy ze wzoru, to będzie po prostu minus jeden przez x do drugiej. Co się nagle dzieje? Okazuje się, że to jest po prostu minus jeden przez, na dole jest, jak się wymnoży, to będzie jedynka, bo tu jest jeden przez x kwadrat razy x kwadrat i potem jest jeszcze ta jedynka razy x kwadrat, czyli będzie coś takiego. Zatem domnażamy sobie jeszcze tutaj na górze razy to. Tu mogę trochę slow-mo zapodać. Chodzi o to, że to walę w nawias i teraz ten element mnożę z tym oraz ten element mnożę znowu z tym. Czyli będę miał jeden przez x kwadrat razy x kwadrat dodać jeden razy x kwadrat. Dlatego wyszło nam i to, co tutaj jest, nie? Dobra, zmazuję już tutaj to, w razie czego to sobie przewiń. I teraz będzie parę prostszych. I teraz misja jest taka. Tu jest pięć przykładów niżej. Misja jest dla siebie taka, że sobie je zapauzuj, w sensie filmik zapauzuj, rób te przykłady, ja będę je robił również i potem sobie odpauzuj, zobacz, czy masz dobrze. Więc to są zadanka do zrobienia samodzielnie. Zapauzuj i rób. Ja cię widzę. Nasz bloczek teraz jest w tym miejscu. I znowu nie ma bloczka w tym... Yy, da, robimy, a dalej nie ma bloczka. W sensie, kurwa, bloczek jest, dalej nie ma x, o to mi chodzi. Czyli trzeba znowu teraz machnąć jeszcze to razy dwa x. Razy pochodna tego, co jest w tym nowym bloczku. Czyli to jest inaczej dwa przez x po prostu. Czyli w tym miejscu pojawi się dwa przez x. Dobra, to położę, zostawię troszeczkę dalej. No i co? Dwójeczka.
I teraz naszym bloczkiem jest całe to, co jest w nawiasie. No i ja już sobie w pamięci mogę zrobić, że bo pochodna z tego będzie łatwa. Sinusa to jest kosinus oczywiście. Z jedynki to nie będzie nic i z x do trzeciej to jest plus trzy x kwadrat. Cała filozofia. No i teraz ciekawy przykład z e. No nie muszę opuszczać, bo widać. Przykład z e. Z e do x pochodna to e do x, czy to będzie to samo. To jest do drugiej. No i razy. Bloczek jest teraz tutaj oczywiście. Teraz lepiej. O. No i co? Pochodną z tego niżej. No i teraz znowu będzie, yy, to jest tak jakby pochodna z bloczek do kwadratu. Czyli to będzie dwa. No trochę to jest za jasne. Będzie dwa w nawiasie x do trzeciej odjąć dwa x do potęgi pierwszej, no i razy środek tego bloczka, razy sam ten bloczek, pochodna tego bloczka jakby, o. Środek nawiasu. Hmm. Czyli w nawiasie to jest trzy x kwadrat odjąć dwa. Więc teraz zamiast tego ja sobie piszę cały ten pierdolnik. Myk. I to jest odpowiedź na e. Znaczy na trzecie. <laughs> Na e do potęgi. Dobra. I jeszcze ten ostatni. To jest to samo co x kwadrat odjąć jeden do potęgi jedna druga. To będzie akurat łatwe. To jest jedna druga do potęgi, znaczy w nawiasie x kwadrat minus jeden do potęgi minus jedna druga. No i wiadomo, razy znowu to jest bloczek, czyli jakby razy pochodna z x kwadrat minus jeden. Tu nie trzeba być filozofem, to jest po prostu dwa x. Czyli wynik jest taki. W cywilizowanym sposobie byłoby to, dwójki się skrócą, więc nie ma tego, nie ma tego. Więc będzie x przez pierwiastek z x kwadrat minus jeden. Dobra, dzięki za uwagę. Do usłyszonka w next części.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę dziesiąta rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.